Spycimierz słynie z kwiatów. Ta mała wioska pod Uniejowem znana jest od lat z kwietnych dywanów układanych na święto Bożego Ciała. Teraz zaprosiła na pierwsze spycimierskie święto tulipana. Kwietną kompozycję ułożono z trzystu tysięcy tulipanów. Nawiązywała ona do świąt państwowych, rocznicy wprowadzenia do tutejszego kościoła relikwii Jana Pawła drugiego i uroczystości bierzmowania młodzieży.
Staraliśmy się w naszych kompozycjach tulipanowych to wszystko zauważyć i dzięki temu jest właśnie godło Rzeczpospolitej, flaga, kontury Polski z zaznaczonym Spycimierzem, naszą parafią. Jest też flaga papieska z herbem Jana Pawła drugiego, są dary Ducha Świętego z symbolem Ducha Świętego, a pozostałe elementy dekoracji to właśnie elementy nawiązujące do naszego święta Bożego Ciała, bo gdyby nie święto Bożego Ciała, to na pewno tej uroczystości, tych świąt w Spycimierzu by nie było.
Nie byłoby wspaniałej tulipanowej kompozycji, gdyby nie praca wielu parafian, którzy tworzyli ją już dzień wcześniej, a w piątek pierwszego maja pracowali od wczesnego rana.
Praktycznie zaczęliśmy wczoraj od południa. Szablony, tu na trawie trudno by było narysować cokolwiek, dlatego przerysowaliśmy szablony na folii i trochę sposób hiszpański zastosowaliśmy, gdzie żeśmy u nich podejrzeli. Powycinaliśmy dziurki, później posypaliśmy czarną ziemią, zaznaczyliśmy kontur, później znowu poprawiliśmy czarną ziemią. No i tak to przez noc mocy nabierało może, a dzisiaj rano od godziny szóstej przywieźli tulipany, no i ludzie się zgłosili i tak właściwie do godziny dwunastej non-stop patrzyliśmy, czy dobrze wygląda i ubieraliśmy.
Nikt się nie zastanawiał nad, nad pracą, jedynie zastanawiał się nad tym, jak ma ten wzór wyglądać, jak kolorystycznie dobierać, jaką gęstość mają tutaj kwiaty, bo na początku ułożyliśmy, ułożyliśmy troszeczkę rzadziej, bo nie wiedzieliśmy, jaki będzie efekt z tych ciętych kwiatów. Okazało się, że, że mamy jeszcze szansę dołożyć, dlatego dokładaliśmy cienie.
Tak starannie ułożona kompozycja robiła wrażenie.
Bardzo fajne. Tu już wcześniej nieraz przyjeżdżamy na Boże Ciało, też jest tam takie dywany przez całą drogę i fajnie tu jeszcze raz to zobaczyć. Ale tym razem tulipany. Naprawdę bardzo fajnie.
Pierwsze wrażenie doskonałe, wspaniałe, kolorowo. Tak się zastanawiam, skąd e, historycznie tutaj w Spycimierzu e, taka miłość do kwiatów.
No, idziemy oglądać, zobaczymy.
Piękne, cudowne, naprawdę śliczne są te kwiaty. Te, te obrazy stworzone są naprawdę cudownie, cudownie. No i do tego ten kościół jest przepiękny, już w środku to już jest no, cudownie. No.
Do Spycimierza warto było przyjechać w majowy weekend. Można tam było także podziwiać nowe odmiany tulipanów.
Spycimierskiemu Świętu Tulipana towarzyszyła wystawa y, takich odmian kwiatów doniczkowych jak Jan Paweł drugi, Anna Komorowska, Jolanta Kwaśniewska, Maria Kaczyńska.
Teraz Spycimierz zaprasza na Boże Ciało czwartego czerwca. Będzie tam można również podziwiać słynne kwietne dywany.